Witam w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj przygotuję zupę z czerwoną fasolą i mięsem mielonym. Bez zbędnego gadania biorę się do roboty, a jeszcze jeżeli nie subskrybujesz mojego kanału, będzie mi bardzo miło, jeżeli klikniesz w przycisk subskrybuj, a jeżeli film będzie Ci się podobał i narobię Ci ochoty tą zupą, będzie mi również miło, jak dasz łapkę w górę. Do roboty. Składniki są gotowe. Lista składników jak zwykle w opisie filmu. Przechodzimy więc do wykonania konkretnego przepisu. Rozpoczynamy od dodania do naczynia miksującego 80 g korzenia pietruszki pokrojonego na kawałki. Dodajemy 100 g marchewki również pokrojonej na kawałki. Dodajemy 80 g czerwonej cebuli przekrojonej na pół. Dodajemy 2 ząbki czosnku. Dodajemy 40 g oliwy z oliwek. Zakładamy miarkę na pokrywę naczynia miksującego i całość rozdrabniamy 5 sekund na obrotach 5.
Składniki zgarniamy kopystką ze ścianek na dno naczynia miksującego. Mamy posiekane. Oczywiście, jeśli nie macie Thermomixa, zupa jak najbardziej wyjdzie w zwykłym garczku. Jest to tylko pomysł na zupę. Warzywa wystarczy drobno posiekać albo zetrzeć na tarce o grubych oczkach. Zamiast miarki na pokrywę naczynia miksującego nakładamy koszyczek. I całość dusimy 5 minut, 120 stopni, obroty wsteczne, kopystki. Warzywa są podsmażone. Oczywiście, jeżeli nie wykonujecie zupy w Thermomixie, możecie ją wykonać w zwykłym, głębszym rondlu i zacząć od podsmażenia na oliwie tych warzyw. A teraz dodajemy 500 g mięsa mielonego wołowego podzielonego na kawałki. My nie lubimy tak mięsnej zupy, dlatego mam połowę. Dodajemy 400 g przecieru pomidorowego typu passata. Teraz będzie mała anegdota. Syn, jak dowiedział się, że będzie passata w zupie, zapytał, czy chodzi o samochód. Także do wszystkich mężczyzn, bo wiem, że w połowie oglądają mnie również mężczyźni. Passata to takie przetarte pomidory dostępne w każdym sklepie. <laughs> Dodajemy łyżeczkę koncentratu bulionu mięsnego wykonanego w Thermomixie lub jeśli nie macie, to kostkę mięsną pokruszoną. Ja mam wszystkie przyprawy tutaj, więc wymienię, a dodam wszystkie naraz. A widzicie, jeszcze dodajemy 450 g wody, łyżeczkę papryki słodkiej mielonej, pół łyżeczki do jednej łyżeczki papryki ostrej mielonej, mnie się schowała pod cukrem, 2 łyżeczki cukru, 1/2 do 3/4 łyżeczki kminu rzymskiego mielonego, 20 g soku z limonki świeżo wyciśniętego. Tak a propos limonki, to łupki pozostałe po wyciśnięciu soku świetnie się przydały do wyczyszczenia rąk po obieraniu czerwonej cebuli.
1/2 do 3/4 łyżeczki pieprzu czarnego mielonego i 1 do 1/2 łyżeczki soli. Wszystko wrzucamy do środka, do naszej zupy. Coś mi uciekło. Zamiast miarki na pokrywę naczynia miksującego nakładamy koszyczek. Jak gotujecie w garczku, chodzi o to, żeby odrobinę zupa odparowywała. I całość gotujemy 20 minut, 100 stopni, obroty wsteczne 1. Bez Thermomixa oczywiście od czasu do czasu mieszamy, żeby się nie przypaliła. Do zupy dodajemy 100 g kukurydzy konserwowej odsączonej. Zupa na ten moment wygląda tak. Pachnie typowo meksykańsko. Czyli dodajemy 100 g kukurydzy konserwowej i dodajemy 240 g czerwonej fasoli z puszki odsączonej. Zakładamy znowu pokrywę z koszyczkiem zamiast miarki i gotujemy jeszcze 10 minut, 100 stopni, obroty wsteczne 1. Zupa jest gotowa, możemy ją teraz udekorować natką pietruszki i podawać bezpośrednio po przygotowaniu, na przykład z dodatkiem świeżego pieczywa. Zaglądamy więc, co tam nam wyszło. Wygląda trochę jak pomidorowa. Pachnie typowo meksykańsko. Moja nie jest bardzo gęsta, bo dodałam, przypominam, połowę mięsa, więc jak lubicie bardziej gęste to albo bardziej mięsne, to możecie dodać całą porcję półkilową wołowiny. Ja dodałam 250 gramów. I już patrzymy. Zgodnie z podpowiedzią dekoruję natką pietruszki. Teraz postaram się spróbować, chociaż jest bardzo gorąca.
Zupa jest świetna. Nie jest za mocno przyprawiona, jest taka idealna, także nie musicie się martwić, bo mimo że dodaje się tutaj kmin rzymski, czyli kumin, to nie przebija, tylko dodaje takiej nutki meksykańskiej. Fasola i mięso nadają świetnej sytości tej zupie, więc myślę, że z powodzeniem może zupa służyć jako danie jednogarnkowe, zastępujące również drugie danie. Gorąco polecam tą zupę. Mam nadzieję, że narobiłam Wam ochoty. Jeżeli tak, to pamiętajcie o łapce w górę. Gotujcie razem ze mną, podróżujcie razem ze mną. Zapraszam do następnego odcinka. Do zobaczenia!